Ustalenie cen za wodę i ścieki wraca do kompetencji gmin, zapowiedział minister infrastruktury Dariusz Klimczak. Dotychczas każdą decyzję musiały zatwierdzić Wody Polskie. Pytanie, czy uwolnienie cen będzie oznaczało podwyżki? Wojciech Bularz.
Opłaty za wodę idą w górę w całym regionie i kieszenie Opolan to odczuwają.
Zdarzało mi się pół roku, można powiedzieć, do tyłu, że miałam takie sytuacje, że miałam nadpłatę za wodę. Natomiast już teraz od tamtego czasu takich sytuacji nie ma.
Cenę wody odczuje praktycznie każdy, jak tutaj, w gminie Strzeleczki.
Dzienne zużycie wody mniej więcej opiewa się na wielkości 800 metrów sześciennych na dobę, czyli w roku, tak szybko licząc, jest około 300 tysięcy metrów sześciennych.
Dotychczas samorząd mógł co 3 lata wnioskować o podwyżki cen wody do Wód Polskich i mogła zapaść decyzja odmowna, co dla budżetów gmin bywało ciosem.
Rodziło to pewne problemy, szczególnie w dobie inflacji, szczególnie w dobie kryzysu gospodarczego, szczególnie w dobie podwyżek cen energii, w których musieliśmy te stawki zbilansować z cenami rynkowymi, w związku z czym w mojej opinii cieszę się, że to wraca akurat to do pierwotnej formy.
Taką decyzję zapowiedział minister infrastruktury Dariusz Klimczak.
Sprawa związana z taryfikacją wody powinna wrócić do rad gmin i tam samorządowcy powinni decydować, jakie taryfy mamy. Nie znam samorządowca, który by robił na złość swoim mieszkańcom, którzy go wybierają. Dobrze, więc niech oni ustalą tę cenę wody.
Wody Polskie stracą część kompetencji, jednak będą mogły interweniować, jeśli gmina zanadto podniesie mieszkańcom ceny wody i ścieków.
My tutaj będziemy pełnić rolę takiego nadzorującego. Jeżeli te ceny będą wykraczać poza 15% średniej danego regionu, to wtedy będziemy wkraczać do akcji, że tak powiem kolokwialnie, i weryfikować, skąd taka wysoka zwyżka.
Tymczasem włodarze nie owijają w bawełnę. Podwyżki cen wody były poniżej realnej inflacji, co oznacza dalszy wzrost cen.
Niestety jest to nieuniknione, ponieważ jak doskonale widzimy, ceny stawki energii idą w górę, no a ta energia elektryczna potrzebna jest do tego, żeby produkować tą wodę.
A to znaczy, że w dobie globalnego ocieplenia ludzie będą musieli przejść przyspieszoną lekcję oszczędzania wody. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.